Pamiętam panią, która podarowała kiedyś w hospicjum przepiękne rzeźby aniołów. One miały wielką historię, ponieważ chodząc po plaży wydobywała i zbierała deski bardzo poniszczone, które wyrzuciła woda, wyrzuciło morze. Powiedzielibyśmy, że śmieci, nic nie da się już z nich więcej zrobić. I właśnie z tych połamanych desek powstawały w jej rękach, w jej oczach już właśnie, w tym talencie, przepiękne anioły, które my mogliśmy rozdawać osobom, które tu w hospicjum szczególnie odcisnęły swój ślad. Bardzo często tu właśnie, do Centrum Wsparcia po Stracie czy do hospicjum przychodzą ludzie jak rozbitkowie, z połamaną swoją historią, już nie widzący tego, co jest dobre, tego wielkiego potencjału, za który właśnie na start mogę być wdzięczny i mogę wyruszyć pomimo jakiegoś kataklizmu i kryzysu w dalszą drogę. Więc wdzięczność rozpoczyna właśnie to, to, tą zmianę oczu, które będą patrzyły na tą moją może dzisiaj rozbitą historię, jak na zapowiedź czegoś, co, co może wydobyć ze mnie nieprawdopodobne piękno. Mózg potrzebuje tej zmiany, tego patrzenia na to, co masz, nawet jeżeli to są na start niewielkie rzeczy, po to, żeby je pomnażać.